Ej, a tak jest tutaj policja w tym mieście?
Mi panu żyć? Członka służby specjalne, federalne służby specjalne.
Okej, dobra.
CIA, FBI. Drug and coś tam Drug and Food Administration.
Tynki u Halinki, tak?
A co, nie widać napisu?
No nie wiem, tam jest konfidenci u Halinki.
Mówiłem temu debilowi, żeby lepiej to napisał. Dobra, tak to są tynki u Halinki.
Skaczę!
Jej!
O! Ała, moje wszystko. To dla pana ciasta.
O.
Jaki ten cement jest taki zajebisty.
1, 2, 3, Polizei, jest pan FBI, jest pan aresztowany, podejrzany o fałszowanie broni nuklearnej i pieniędzy.
O chulipa! Nie!
O, Lisku, weź ty się tam.
Jaki ktoś puka. Coś dzwoni.
Jak to ktoś puka?
No idź, idź tam.
No to ty idź otwórz, mi się nie chce.
No okej.
Dobra, z twoim tempem to my tego nigdy... O. Dzień dobry.
Czego?
Fajny dzwonek. Coś wam tak huknęło.
No. Jak to huknęło, co?
Co tu się stało? Ścianę pan rozwalił.
Co ty robisz, Lisek?
Burza szła.
Czekaj, bo mam jakiegoś kamulca w domu.
Burza była.
Ten.
Lisku, Lisku!
Co? Co jest?
To o której...
What the f...
Coś wam spadło.
Czemu mamy...
Jaki to tak walnego...
Co to jest za kamulec? Skąd on się tutaj wziął?
Nie wiem, myślałem, że w nocy. Myślałem, pewnie w nocy wleciał. Chyba nam da się wali.
Ja może sobie pójdę.
Lisku, przez te twoje dubanie w tej ścianie to nam odleciało jeszcze bardziej.
Ale próbowałem naprawić. Wiesz, bo liczą się chęci. Dobra, trzeba iść do Haliny.
Co? Jaki Haliny? Co?
Nie, no nie widziałeś tego sklepu, jak jechaliśmy?
Jest jakiś sklep?
Tak, budowniczy, budowlany.
No dobra, no to można pojechać w sumie.
No to chodź.
Czekaj, ale ile masz pieniędzy, ale takich prawdziwych, niedodrukowanych?
Może 6, 6, 6500?
Jak 6500, jak ty na początku miałeś 3000, jak sprawdzałem twój portfel.
Te są prawdziwe, je znalazłem na ziemi.
Takie no nie, nie no przecież to widać, to czuć ten papier.
No chłopie, no!
No ale to czuć ten papier.
Bro! Ale policja by mi uwierzyła, no.
<laughs> Nie, dobrze, że policji nie ma w tym mieście. Czekaj, to weź ty zostań w domu. Zostań w domu i ten, nie wiem.
No okej. Będę prowadził.
O której dzisiaj mamy to spotkanie, co tam ten mieliśmy się umówić?
Dobra, możemy się spotkać o 16:37.
A, no dobra. To tak jeszcze trochę.
Mój kolega chyba ma poważne zatwardzenie.
Jest.
O!
Panie sąsiedzie,
Dobra, to ja pojadę.
tak,
O!
Okej.
sąsiedzie, to jak panu koledze mi panu żyć?
Ej, a tak jest tutaj policja w tym mieście?
U członka służby specjalne, Federalne Służby Specjalne.
Okej, dobra.
CIA, FBI. Drug and coś tam Drug and Food Administration.
Dobra, dzięki.
DI.
Hej, witajcie z tej strony JEKI, a to jest kolejny odcinek z
Służby Specjalne Stanów Zjednoczonych.
Towncraftu, tak. I w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że dzięki waszym łapkom w górę, subskrypcjom i komentarzom dostajemy pieniądze, tak. Jeszcze nie wiem dokładnie, ile dostajemy za ile. Jeszcze też nie dostałem, ale niedługo dostanę, jak znajdę jakiś bankomat, to pewnie będę mógł wypłacić. A teraz idziemy właśnie do naszego auta, które oczywiście jest nie wiadomo gdzie, jak daleko. Muszę zadzwonić do Liska, żeby się zapytać go, gdzie jest ten sklep. Halo, Lisku? Dryń, dryń.
O, o, yo, siema, JEKI. Co tam?
Hej. Gdzie jest ten sklep?
Pamiętasz, że jak jechaliśmy od autostrady? I jak masz u siebie po lewo autostradę?
Nie.
U góry?
Nie. Nie. Powiedz mi, przy czym to jest?
Dobra, jedź prosto. Jedź prosto.
Czym ty wiesz?
Udostępnij mi swoją lokalizację.
No, trzymaj, widzisz, gdzie jadę.
Dobra, jedź prosto.
No.
Prosto. Dobra, skręcę w prawo na najbliższym zakręcie.
Okej, dobra. Dobra, jadę, widzę, widzę, widzę. Dobra, to ja się rozłączam. Taki czerwony sklep.
Okej, nara.
No i się rozłączył. Dobra, to ja tutaj zaparkuję. No dobra, no to wchodzę tutaj. Dzień dobry. Tutaj te tynki u Halinki, tak?
A co, nie widać napisu?
No nie wiem, tam jest konfidenci u Halinki.
Mówiłem temu debilowi, żeby lepiej to napisał. Dobra, tak to są tynki u Halinki.
No to ja bym potrzebował jakiś cement czy coś w tym stylu. Ma pani?
Ja sprzedaję tylko tynki.
No dobra, to ja sobie poszukam coś tutaj. O, a nie, ma pani cement. Ale ma pani cement.
To jest tynk. Nowej generacji.
Ale jest napisane cement.
Dobra, chłopie, kurwa. To jest tynk.
Okej, dobra, to ja wezmę. Tyle, nie, kaski mamy. Miny pani sprzedaje. Okej, nie wnikam. To wezmę w sumie to i tyle. A,
Tak?
bo ja mam taki cięższy przypadek na suficie, to ma pani jakieś ludzi, którzy by mi to mogli zrobić?
Nie.
Kurde. A zna pani kogoś, kto mógłby mi to zrobić?
Tak.
A dałaby mi pani numer do niego?
Czekaj, znajdę go. <clears throat> 2137 698 i mieszkanie Jana Pawła II.
Mhm. Ale numer telefonu w sensie.
690 982
Mhm. Mhm.
481.
Mhm, dobra, dziękuję. To ja poproszę to, to, to i to. Ile?
To.
100, dobrze. To tak dużo. Proszę. Naprawdę, zostawcie.
To są tynki Halinki.
Proszę was, zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś komentarz, bo to może będziemy bogatsi i pójdziemy do jakiejś pracy czy coś, nie wiem. Dziękuję.
Teraz wypier... O, jeszcze samolot w gratisie.
List dam Liskowi, on lubi takie jakieś modele. Do widzenia. Do widzenia.
Dobranoc.
Tam może WD-40 bym polecił, bo te drzwi tak trochę szypią.
Nie!
Dobra, Jezu. Dobra, trzeba będzie zadzwonić do tego jej typa, co by nam zrobił ten, bo to jest niemożliwe. Dojeżdżam do naszego domu z tego sklepu. Dzisiaj o 16 ma być ten piknik, więc idę tam do Liska. O 16 jest to spotkanie do tego. Ten. Hej Lisku, jestem. Halo Lisku, jesteś?
Nie, nie ma mnie. Sram. Nie wchodź. Jeki!
No sorry. Dobra, ja mam ten cement. Ja go gdzieś, nie wiem, odłożę tutaj. Później trzeba będzie to zakleić.
O, ale tam śmierdzi. Gdzie ty to stawiasz?
No nie, no postawiłem to tutaj. Gdzie to postawić?
Czego tu?
A czy, gdzie to postawić?
Nie wiem, na przykład tu na balkonie, bo tutaj będzie nam miejsce zabierać. Widzisz? Nie, nie lepiej.
Lisku, bo ty byłeś w tym czasie, kiedy ja byłem... No tam po te tynki, po te cementy to byłeś w Gekoniec, nie?
No.
No to kupiłeś tam jakieś rzeczy, żeby zrobić ciasto, bo w sumie my nic nie mamy.
O kurde, w kiblu zostawiłem. Ale muszą śmierdzić, o ja.
Okej. Widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę.
O, patrz! O!
Co?
Dobra, udało się wyciągnąć z kibla, chodź.
No to daj.
Dobra, nie wybrzydzaj, chłopie.
A masz cukier?
Na Śląsku gorsze rzeczy jedzą.
A masz cukier?
Nie.
No jak nie masz cukru? Co się stało z naszym grodzikiem?
A, cukier, cukier. Masz, masz, masz. Zapomniałem, zapomniałem.
Dzięki. Dobra. To ja tam, nie wiem, spróbuję jakoś go upiec czy coś, nie wiem.
No to piec.
Mamy crafting table?
Tak.
No to weź postaw.
Na strychu jest. Idę do piwnicy, bo jest w piwnicy.
A, no dobra. Ale dobre rzeczy tam będą. Dobra, no to czekamy na Liska. <clears throat> A ja odłożę moje rzeczy, które są takie... No takie, takie, no takie właśnie takie. Jakoś, nie wiem, jakiś spróbuję coś tam upichcić czy coś, nie wiem. No to masz ten crafting, to daj, połóż go gdzieś tutaj albo nie wiem, tutaj.
Hmm?
Tutaj nie było czegoś na pewno?
Patrzę jeszcze. Nie wiem.
No to nie wiem, jakoś ułożymy coś tutaj i się upichci jakoś. Wiem, jakieś tam ciasto Lisku, gdzie ty jest? Zrobiłem to jakieś ciasto, to... Słuchaj, ja je włożę do tej mikrofalówki.
Ja bym tego nie dawał do mikrofalówki.
Nie mamy gdzie indziej tego dać. Godzina. Proszę, nie zrób, nie...
Fuck!
Nic z tym. Nie spal tego, okej? Ja idę oglądać. To Lisku, trzymaj to ciasto i go nie spal, okej? Godzina, nie więcej. Okej?
Spróbuję, spróbuję.
No dobra, to ja idę oglądać.
A few moments later.
Która jest godzina? 16? 16, Lisku jest! Gdzie ciasto?
Ej!
Gdzie ciasto? Gdzie ciasto?
Co jest?
Nie
Ja klocki układałem! Ja klocki układałem, ja próbowałem tutaj. Sorry, no sorry! Sorry, bracie. Pokaż, pokaż.
Ono jest...
Wygląda jak... nie powiem co, ale.
Mówię, że to jest mleko. To jest zmocz tam do tego mleka.
Ja tu buduję.
Mówię, że cementu się nie sprzedaje w wiadrach. Mówię, że to mleko, więc teraz to tam zamocz. Powinno być dobre. Zmoczyłeś to tam?
Tak, czekaj. O, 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 czekaj. O, dobra. Zmoczyłem. Proszę.
A co to jest to na górze?
Nie pytaj się, to jest mój specjalny sos.
Oj, ale nie, to zielone, bo to białe to wiem, że to ten cement, mleko, ale to zielone?
Ty jesteś ode mnie.
Skąd ty wziąłeś liścia?
Jaki nie pytaj się, no! Jestem magikiem!
No.
Narzygałem do tego wiadra. To nie są liście. To są żygi.
Co ty?
To są żygi.
Dobra, nie wnikam. Idziemy, chodź, idziemy z tym. Ten.
A jak, ej, nie, pierw oceń jak zabudowałem,
Skaczę.
Jej!
O! O, moje wszystko. To dla pana ciasta.
O, ciasto! Ciasto, to ja dam do wystygnięcia. O, tutaj na murek położę.
Lisku, chodź mi pomóż.
A u pana może do szpitala zadzwonię.
El Primo!
Może do karetki świętego pogotowia w Czechach.
Dobra, poczekaj, gdzie cię boli, gdzie cię boli, gdzie cię boli?
Wszędzie.
A no to jeden całusek pomoże.
Cement, może pan po cement pójdzie.
Ała.
Magia!
Na cement wszystko da radę zrobić.
A może to cementem? Dobra, czekaj, o patrz, mam tu.
Nie. Dobra, już chodźmy, chodźmy.
My tutaj
A gdzie jest głuchy?
nie mogę usiąść.
No pan ma. Więc...
Nie wiem jak to, o. Jak nie mogę usiąść? O, dobra.
A gdzie jest głuchy, proszę pana? Znaczy, no, jak się pan nazywa?
Gdzie jest głuchoniemy?
No.
Głuchoniemego nie ma. Umarł. Umarł.
Aha.
Umarł na cukrz...
Oddawaj, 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 oddawaj.
Ale co to? Ja to czy...
Oddawaj.
Umarł na zapalenie wątroby.
Oddawaj, oddawaj.
Wątroba mu się zaczęła zapalać i spłonął w pożarze.
<laughs> Aha, okej. Kurde.
Chcecie ciasteczko?
Oddawaj.
Chcecie ciasteczko? Macie ciasteczko.
No nie mam, wyrzuciłem ci tam.
Macie ciasteczko.
O ja jestem ciacho.
Ciasteczko macie.
Ciacho!
No masz ciasteczko.
To jak się nazywasz?
Ciacho.
Ja jestem Jeki, to jest Lisek.
Ja jestem Joshua Davis.
Yo.
Nie, proszę.
Czy pan jest Niemcem? Czy pan jest Niemcem?
Nie, nie jestem David Davis.
<laughs>
Jestem Joshua <laughs> David Davis. A ten pójdę kupę zrobić.
Nie. Kolega się.
No dobra.
Idę się wysrać.
Dobrze, kupo.
Okej, a co z tym naszym ciastem? Jest dobre chociaż? No to Lisku, ty lubisz te ciasta, to trzymaj. Mówię, że to mleko, to...
Dzięki, bracie.
No to teraz sobie zjedz. Proszę bardzo.
Ale zajebiste. O kurde. Jaki ten cement jest taki zajebisty.
1, 2, 3, policja, jest FBI, jest pan aresztowany.
O chulipa! Nie!
Czy znajduje się na terenie pan Lisowski?
Nie, to nie ja.
Tak, to on.
Ja jestem pan Fox.
To on.
Jest, panie Lisie Lisowski, jest pan aresztowany za popełnione przestępstwo. Mój numer odznaki to 1889. Jest pan podejrzany o fałszowanie broni nuklearnej i pieniędzy.
Kurde, no wiedziałem, że się dowiedziałem, no wiedziałem!
Czy przyznaje się pan do zarzutów?
Nie.
A nie, to okej.
A, do widzenia.
Nie no, jest pan aresztowany, żartowałem tylko.
Kurde no!
Czy zna pan swoje prawa?
Tak, znam.
A jakie są jego prawa?
A, no to idziemy. Jak pana to interesuje, to mogę pana też wziąć.
No to ja, a mogę pójść z wami?
Jeki pomóż!
Jest pan aresztowany za współudział.
Ale to nie, to jednak nie.
Jeki help!
No właśnie.
Jeki pomóż, nie zostawiaj mnie!
Odłóż tą broń, idziemy.
Jeki help!
Kurde, to nie moje, to Karpika mieszkanie. Nie wiem, gdzie on poszedł.
Idziemy, panie Lisowski.
Jeki pomóż!
Pana kolega jest miękki i nie umie pomóc. Pan wsiada.
Jeki, nie zostawiaj mnie!
Pan wsiada.
Oła!
Proszę odłożyć auto. W tej chwili. Proszę wsiąść. Jedziemy. Da się tu włączyć gdzieś te sygnały?
Jeki pomóż!
No dobra, pomogę.
Jeki help!
Pomogę ci, jutro do ciebie przyjdziemy.
Please! Odwieź mnie!
Dobra, widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy odbili Liska, to w następnym odcinku to zostawicie łapki w górę i napiszcie komentarz.
Jedziemy. Lisek?
Odbijcie Liska.